Witamy Was z Kolonii i zapraszamy na odcinek, w którym zwiedzimy jarmark bożonarodzeniowy. Ogólnie nie mieliśmy w planach w tym roku kręcić odcinków z jarmarków bożonarodzeniowych, a to z tego względu, że robiliśmy w zeszłym roku całą serię właśnie odcinków, w których odwiedzaliśmy różne jarmarki, między innymi właśnie ten tutaj w Kolonii, ale no dlaczego się zdecydowaliśmy, żeby zrobić właśnie jednak ten film tutaj z jednego jarmarku, właśnie tego w Kolonii? No bo jakiś czas temu, parę dni temu zobaczyłem właśnie film Książula, który odwiedzał dwa jarmarki bożonarodzeniowe w Niemczech, w Dreźnie i w Berlinie bodajże. No i wydaje mi się tak, że ta jego ocena tych jarmarków, to co on powiedział tam właśnie na końcu, że no jarmarki bożonarodzeniowe, nawet te w Niemczech, to raczej tylko na spacer, a nie żeby coś zjeść, jest mocno, mocno przesadzona, bo no ja się z tym kompletnie nie zgadzam i według mnie na jarmarkach w Niemczech naprawdę można zjeść dobre rzeczy. Jest też...
No tylko trzeba szukać.
Trzeba szukać, dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, trzeba znać się ogólnie mniej więcej, co gdzie zjeść, zrobić przede wszystkim jakiś research po prostu, no bo nie oszukujmy się, dla nas Polaków currywurst nie będzie na pewno nam smakował i uwierzcie, nawet jak tutaj będziecie przyjeżdżać i ogólnie zwiedzać Niemcy, to nigdy tego nie zamawiajcie, bo nasza biała kiełbasa to nie jest biała kiełbasa, jaką tutaj sprzedają i my w ogóle raz tylko w życiu jedliśmy tą białą kiełbasę i później już w ogóle jej nie jedliśmy, bo to jest, no, dla nas to jest zwykły papier, nie ma w ogóle żadnego porównania do białej kiełbasy polskiej, więc na jarmarkach takich rzeczy się nie je.
Dokładnie. No i my po prostu dzisiaj chcemy Was zabrać ze sobą właśnie na ten tutaj jarmark. Poopowiadamy sobie później jeszcze trochę o tym jarmarku, a przede wszystkim pokażemy Wam, że na jarmarku można dobrze zjeść.
Da się bardzo dobrze zjeść i bardzo smacznie. My mamy parę budek swoich ulubionych, które powtarzamy co roku, więc no dzisiaj wam to pokażemy, więc jeśli kiedyśkolwiek będziecie w Kolonii, więc no, radzimy wam, żeby zajrzeć właśnie do tych budek z jedzeniem.
Dokładnie. Także co, to tyle tytułem wstępu, dość długi wstęp i idziemy na jarmark.
Pierwsza rzecz, jakiej będziemy dzisiaj kosztować, to handbrot, czyli no nie wiem, jakby to przetłumaczyć, chleb do ręki, coś takiego. W każdym razie, o co tutaj chodzi? Mamy tutaj ciasto, właśnie takie drożdżowe. Ono jest tutaj na miejscu przygotowywane i mamy dwie opcje do wyboru. Mamy opcję z serem i szynką albo z serem i z pieczarkami. My właśnie wzięliśmy tą opcję z serem i z pieczarkami i na górę tutaj nam jeszcze polali właśnie takiego jogurtu z ziołami. Jest to rzecz, którą po prostu uwielbiam właśnie na jarmarkach. Zobaczcie, tutaj ten serek tak ładnie wypłynął. To jest wszystko tutaj na świeżo przygotowywane, to nie są żadne gotowce. Skosztujmy teraz, jak to smakuje. Dla mnie to jest po prostu mistrzostwo świata. My jak tutaj przychodzimy na ten jarmark, zawsze przychodzimy tutaj do tej budy, ona tutaj stoi co roku. Jest to rzecz po prostu przepyszna. Ten chlebek jest taki puszysty, on jest jeszcze ciepły, bo go tutaj dostajemy prosto z pieca, dlatego właśnie jest ciepły, rozpływa się po prostu w ustach. W zeszłym roku jadłem tą opcję z szynką, teraz mamy z pieczarkami, myślę nawet, że ta z pieczarkami jest jeszcze lepsza. Także co, zjemy do końca i idziemy szukać dalej dobrych rzeczy, które można zjeść na jarmarku. A, jeszcze jedna rzecz, zapomniałem w ogóle powiedzieć, ile ten handbrot tutaj kosztuje. Obydwie wersje, obydwie? Tak, obydwie wersje kosztują 9 euro. No i teraz odpowiedzmy sobie na to pytanie, czy jest to dużo? Tak, jest to dużo, jest tutaj drogo. I no tak niestety jest, na jarmarku i będzie drogo. Tutaj ci ludzie płacą też naprawdę duże pieniądze za to, żeby móc tutaj rozstawić swoje budki i mają 3 tygodnie czasu w roku, żeby zarobić pieniądze, więc no nie trzeba się z tym liczyć, że tutaj po prostu będzie drogo. I 9 euro za taką bułkę, tak, to jest dużo, ale no niestety tak jest na jarmarkach.
Następnym klasykiem na jarmarku to są placki ziemniaczane. Tak one się prezentują. Są tłuste, no wiadomo, że są tłuste, ale dla mnie to jest no must have na każdym jarmarku. Ja ogólnie jestem fanem placków ziemniaczanych, co w ogóle dziwne jest, no dla mnie jest to dziwne, bo ja lubię placki na słono, a Niemcy bardzo lubią placki z musem jabłkowym. To jest bardzo popularne tutaj, czyli placki na słodko, czyli każdy je tutaj właśnie placki z musem jabłkowym, więc skosztujmy. Tłuste, ale ja lubię takie właśnie tłuste placki ziemniaczane. Dzięki temu, że one są smażone na głębokim oleju, one są tak chrupiące, a w środku no, mięciusie, jak pączuś, naprawdę. Dla mnie jarmark <laughs> bez placków ziemniaczanych to nie jarmark. Naprawdę pyszne.
A więc po słonym przyszło teraz chwila na coś słodkiego, więc natrafiliśmy na takiego, to się nazywa po niemiecku Baumstriezel. Nie wiem, jaka jest ogólnie nazwa co do polskiego, nie wiem, powiedziałabym, że to jest mniej więcej sękacz, coś w tym stylu. To jest ciasto drożdżowe i to jest nawijane na taki wałek, na pewno będziecie raz to widzieć na przebitkach. I to jest pieczone po prostu, no na ogniu, nie na ogniu, ale po prostu pieczone i wtedy jest coś ściągane i możecie sobie wybrać różne dodatki do tego. My się zdecydowaliśmy na pistacje, no bo teraz wszystko jest z pistacjami oczywiście. I jest posypane z cukrem i z cynamonem, więc spróbujmy. Na pewno tego wszystkiego nie zjemy i zabierzemy sobie do domu, ale byłam ciekawa, bo jeszcze nigdy tego nie jadłam. Lubię słodkie rzeczy. Ja to sobie wyobrażam tak, jakbyście kruszonkę zjadali po prostu z ciastka, z jabłecznika. To tak mniej więcej po prostu, bo to jest całe, całe chrupkie. Troszeczkę jest tutaj ciasta, jak właśnie widać, ale na zewnątrz jest chrupciutkie. Bardzo pyszne. Cena tej słodkości to 9 euro. Może i drogie, <laughs> ale no co to jest? No mi się wydaje, że jakbyśmy byli w szóstkę, to każdy śmiało by mógł spróbować i najadłby się też tym bardzo dobrze. Więc moim zdaniem 9 euro to jest normalna cena, jeśli chodzi o taki po prostu, no jeśli chodzi o taką słodkość tutaj na jarmarku. I co jeszcze do ceny placków ziemniaczanych? 3 sztuki kosztowały 6 euro. Czy z musem właśnie jabłkowym, czy bez, kosztowały 6 euro.
Doszliśmy na kolejny jarmark, musieliśmy przejść jakieś, ja wiem, może 300-400 metrów, jesteśmy na kolejnym i znaleźliśmy malutki polski akcent tutaj, bo mamy tutaj właśnie taką budkę, która serwuje no, najróżniejsze ciepłe drinki, koktajle typu Glühwein, Aperol na ciepło i tak dalej. I dlaczego polski akcent? Bo zauważyliśmy, że jest tutaj logo wódki żołądkowej. No i dopytałem się właśnie, czy może oni są Polakami tutaj, ale nie, ale w każdym razie Żołądkowa jest tutaj głównym sponsorem, partnerem tej budki, dlatego właśnie taki mały polski akcent. No i wzięliśmy sobie tutaj też, zanim pójdziemy dalej pokazywać wam dobre jedzenie, wzięliśmy sobie po jednym napoju. Ja sobie wziąłem ciepłego Aperola. Pierwszy raz w życiu go piję, muszę powiedzieć, że jest naprawdę przepyszny. A Iza, ty co masz?
Ja mam hot margaritę, bardzo fajne, no takie fancy, no ale powiem, że naprawdę bardzo fajny akcent taki, że na jarmarku można wypić coś takiego, powiem, no cool.
A.
<laughs>
Także wypijemy nasze drinki do końca i idziemy wam dalej pokazywać jakieś dobre jedzenie.
Jesteśmy przy kolejnej budce i to jest absolutny highlight tego jarmarku właśnie w Kolonii. Jest to Flammlachs, czyli łosoś z płomienia, łosoś z płomieni. Myślę, że jakby to przetłumaczyć jeden do jednego, to tak by się to właśnie nazywało. A jest to nic innego jak po prostu łosoś przygotowywany tutaj na żywym ogniu. Zobaczcie zaraz na przebitkach, jak to wygląda. Zresztą widać to tutaj też za mną. Jest to rzecz, którą ja po prostu uwielbiam. To jest tak przepyszne. Tutaj po prostu dla mnie ten jarmark bez tego Flammlachsa nie istnieje. Dlatego ustawiamy się już w kolejce i zaraz będziemy go próbować. Dobra, ludziska, mamy naszego Flammlachsa. Jeżeli oglądaliście naszą serię z jarmarków z zeszłego roku, to widzieliście, że też go jedliśmy, bo tak jak już przed chwilą wspomniałem, to jest tak cudowna rzecz, że my na nią tutaj przychodzimy po prostu co roku. No i co? Jest to po prostu ten łosoś podany tutaj w bułce. Do tego jest trochę sałaty i romolady, czyli no tego sosu romolada. I to jest po prostu, ludzie, rzecz mistrzowska. To jest po prostu, jak ja myślę jarmark świąteczny, to mam w głowie od razu tego łososia. I spróbujmy go. On jest po prostu cudowny. Przypieczony z góry, bardzo mocno właśnie od tego ognia. Jest, ale nie przesuszony. Jest idealny, jeżeli chodzi o wysmażenie. Jest soczysty. Do tego jeszcze się w tą bułkę nie wgryzłem, ale już wam mogę powiedzieć, bo znam ten smak. Bułka jest świeżutka, do tego ta remolada, troszeczkę tej sałaty na przełamanie. No, jest to po prostu coś cudownego. Ja aż się tak ekscytuję, jak o tym mówię, bo po prostu kocham tą bułkę. No jest to rzecz po prostu najlepsza, jaką możemy dostać na jarmarku. I teraz to ciekawe, ona nie jest tylko tutaj w Kolonii. Tego Flammlachsa dostaniemy praktycznie na każdym jarmarku. One są wszędzie. No jest to rzecz po prostu przepyszna. Jaka jest cena tego Flammlachsa? Taka jedna bułka kosztuje 10 euro. Czy jest to dużo? No pewnie tak. No 10 euro jest to dość sporo pieniędzy, ale myślę, że ta potrawa jest warta wydania tych 10 euro, bo jest po prostu cudowna. Ostatnia rzecz, jaką będziemy dzisiaj jeść, bo jesteśmy już naprawdę bardzo pełni, to Flammkuchen. Flammkuchen, czyli po polsku podpłomyk. Jest to danie kuchni francuskiej, jest to po prostu takie ciasto mączne, po prostu z samej mąki i wody i na to się dodaje różne dodatki. My wzięliśmy klasyczny, czyli ze śmietaną, z cebulą i z boczkiem. Taki podpłomyk kosztował tutaj, muszę spojrzeć, bo zapomniałem, 8 euro. 8 euro. I jest to także rzecz, którą ja po prostu uwielbiam na jarmarkach, bo jest przepyszna. Bierzemy sobie tutaj taki kawałek i skosztujmy.
Bardzo mocno czuć ten wędzony smak tego boczku, cebula, która też tutaj fajnie się w to wszystko wkomponowuje, ta śmietana na spodzie i chrupiące ciasto. No jest to rzecz także naprawdę przepyszna i obowiązkowa pozycja właśnie, jeżeli jesteśmy na jarmarku bożonarodzeniowym. Doszliśmy teraz na ostatni jarmark na naszej dzisiejszej trasie. To jest jarmark, który się nazywa Wioska Mikołaja. Jest tak jak każdy poprzedni, po prostu kilkaset metrów dalej od tego, na którym byliśmy przed chwilą. I tutaj nie będziemy już nic jeść, zamówiliśmy sobie tylko winko. Włączyliśmy się, żeby podsumować tak właśnie to trochę i pożegnać się też z wami. Także podsumowując to, jak sami widzieliście, na jarmarku w Niemczech naprawdę da się zjeść dobre rzeczy. To nie jest tylko tak, że mamy tutaj przyjść po to, żeby się przejść, a jedzenie lepiej w jakiejś restauracji. Nieprawda. Naprawdę można znaleźć perełki, takie jak na przykład ten łosoś, które są po prostu przepyszne i na które będziecie wracać, uwierzcie mi, każdego roku. Także to jest chyba nasza opinia o jarmarkach, tak? Nie wiem, chciałabyś coś dodać do tego?
No, tak jak ja już wcześniej mówiłam, że znaczy się jarmark, bo to się nazywa Weihnachtsmarkt. Jarmark chyba wydaje mi się, że jest po to, żeby się spotkać ze znajomymi, przejść się, zjeść coś po prostu, jedną, dwie rzeczy. No i tu chodzi bardziej o spędzony czas razem. I tak jak Dawid powiedział, mi bardzo wszystko smakowało. My jesteśmy tutaj co roku. Co roku mamy właśnie swoje perełki, które zawsze odwiedzamy. I było w tym roku o wiele, wiele więcej rzeczy, które można było zjeść, no ale <laughs> nas niestety nie mieliśmy tyle miejsca, więc postanowiliśmy po prostu zjeść to, co już znamy, to, co już lubimy, no bo wiadomo, zawsze się czeka na to cały rok, żeby tutaj przyjechać, żeby zjeść te pewne rzeczy, więc no, było bardzo miło. Ja jestem fanem jarmarków. Mam nadzieję, że kiedyś też nadarzy się okazja, że przyjdziemy właśnie do Polski i zobaczycie, jak to jest tak naprawdę w Polsce na jarmarkach i czy naprawdę jest tak, jak wszyscy opisują, bo no, w Niemczech jest moim zdaniem wszystko okej.
Tak, i co? To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. My jeszcze sobie tutaj postoimy i dopijemy nasze winko. Jeżeli się podobało, to zachęcamy do zostawienia łapy w górę bądź też subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na kanale Smaczny Vlog.
Dokładnie.
A my już z tego miejsca zapraszamy właśnie na następne odcinki na kanale. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, cześć!
Cześć!